Cześć, dzisiaj herbata z termosu, ale mam takie biuro. A jeśli jesteśmy przy herbacie, to pora opowiedzieć trochę o kawie, bo Rysiek Kablewski, czyli profil na Instagramie Year Behind Bars, zrobił taką akcję na swoich stories, żeby wpisywać miejscówki na Coffee Ride. Coffee Ride, niezależnie czy jeździsz dla przyjemności tylko na kawę, czy trenujesz, to musisz też mieć rozjazd, który jest po prostu Coffee Ride. To bardzo istotny element naszej kultury rowerowej i namawiam Was, żeby tam do niego zajrzeć, do Ryśka i mu wpisać, ponieważ napisał mi, że miał plan zrobić mapę takich miejsc, bo może się okazać, że w Waszej okolicy poza tym jednym, do którego jeżdżą wszyscy, jest jeszcze kilka przyjaznych miejsc kolarzom, gdzie można usiąść, napić się kawy, zjeść ciacho, a może zjeść coś innego i spróbować może jakiejś dobrej herbaty. Więc zajrzyjcie do niego, wpisujcie i zobaczymy, co z tego wyjdzie, ponieważ Rysiek pisał mi, że ma zamiar zrobić mapę takich miejsc. Ma także zamiar bardziej zagłębić się w temat kawy i na przykład podawać przepisy na dobrą kawę przed jazdą, czy takie inne rzeczy. Także ja dalej się będę rozkoszował w tych pięknych okolicznościach przyrody i nie wiem, słychać ptaki? Czy muzykę klasyczną? Bo to po prostu tak jest. Ja się rozkoszuję herbatą z termosu dalej, a Wam życzę miłego dnia. Cześć!